Witaj w strefie odbudowy kobiet. Dzisiejsze nagranie powstało z inspiracji fragmentem książki Prawo Rezonansu, idei, która pokazuje, że to, co nosimy w sobie, ma ogromny wpływ na to, co przyciągamy do naszego życia. Dziś chcę zaprosić Cię do spojrzenia na siebie i swoją codzienność z zupełnie nowej perspektywy. Bo kiedy zaczynamy rozumieć, że nasze myśli, emocje i wewnętrzne nastawienie tworzą pole, które kształtuje nasze doświadczenia, wiele spraw nagle staje się jaśniejszych. To nagranie jest właśnie o tym, o odkrywaniu własnej mocy, o świadomym budowaniu tego, co Cię wspiera i o odzyskiwaniu wpływu na to, jak wygląda Twoje życie. Bo może i Ty masz czasem wrażenie, że pewne rzeczy po prostu się zdarzają, jakby bez Twojego udziału. A może zauważasz, że wciąż wracasz do podobnych schematów, emocji czy relacji. I właśnie tutaj zaczyna się cały temat, nasze wewnętrzne pole, które nieustannie nadaje i odbiera, przyciągając do nas to, co nosimy w sobie. Na początek proste wyjaśnienie tego, czym jest rezonans i pole rezonansu. Rezonans to zjawisko, w którym świat odbija to, co sama wysyłasz. Czyli jeśli jesteś pełna spokoju, to przyciągasz więcej spokoju. Jeśli myślisz o trudnościach, to zaczynasz widzieć ich więcej. Jeśli wierzysz, że możesz, to przychodzą do ciebie okazje, które to potwierdzają. Jeśli wątpisz w siebie, to zauważasz głównie to, co te wątpliwości wzmacnia. Rezonans, czyli to, co wewnątrz ciebie, przyciąga to, co podobne na zewnątrz. W sensie życiowym, psychologicznym i energetycznym. Pole rezonansu to przestrzeń Twoich myśli, uczuć, przekonań i energii, która wpływa na to, jak reagujesz, co przyciągasz, jakich ludzi spotykasz, jakie decyzje podejmujesz, jakie możliwości potrafisz zauważyć. Można powiedzieć, że pole rezonansu to atmosfera, którą tworzysz wokół siebie, a inni reagują na nią świadomie albo nieświadomie. Najprostszy przykład. Jeśli wchodzisz do pokoju uśmiechnięta, otwarta, spokojna, to ludzie automatycznie łagodnieją. Jeśli wchodzisz spięta i zestresowana, to atmosfera robi się cięższa. To jest właśnie rezonans. Autor książki łączy to z neuroplastycznością mózgu i pokazuje, że Twoje myśli zmieniają Twój mózg. Twój mózg zmienia Twoje reakcje. Twoje reakcje zmieniają Twoje życie. Twoje życie potwierdza Twoje myśli. Czyli powtarzane myśli budują Twój rezonans, a rezonans buduje Twoją rzeczywistość. Najprościej mówiąc, rezonans to energia, którą wysyłasz i która wraca do Ciebie w podobnej formie. Dlatego Myśl o tym, czego pragniesz. Mów do siebie dobrze. Kieruj uwagę tam, gdzie chcesz iść, a nie tam, czego się boisz. Bo to, z czym jesteś w rezonansie, zaczyna się w Twoim życiu materializować. W tym nagraniu chcę Ci pokazać, że nie jesteś tylko obserwatorką swojego życia. Masz ogromny wpływ na to, co się wokół Ciebie dzieje. Twoje myśli, emocje i przekonania tworzą rezonans, który albo Cię wspiera, albo zatrzymuje w miejscu. Wyobraź sobie, że Twój mózg jest żywą mapą dróg. Jedne są szerokie i dobrze znane, to Twoje nawyki, przekonania, automatyczne reakcje. Inne dopiero zaczynają się tworzyć, są cienkie jak ścieżki w trawie. W książce tej autor napisał, że nauka pokazuje, iż każda nasza myśl, każde nowe doświadczenie, każda decyzja, by spróbować czegoś innego, dosłownie zmienia budowę naszego mózgu. To oznacza, że nie utknęłaś w żadnej wersji siebie na zawsze. Możesz się zmieniać. Możesz tworzyć nowe połączenia, nowe sposoby widzenia siebie, nowe reakcje, nowe życie. A Twój mózg Cię w tym wspiera. Kiedy przez jakiś czas skupiasz się na jednej myśli, uczysz się czegoś nowego lub powtarzasz nową czynność, obszary mózgu odpowiedzialne za tę aktywność zaczynają rosnąć tak, jak rosną mięśnie podczas treningu. To właśnie dlatego, kiedy świadomie wybierasz nowe przekonania, nowe słowa, nowe nastawienie, powoli, dzień po dniu, stają się one Twoją nową prawdą. To jest bardzo dobra wiadomość dla każdej osoby, która chce zmienić swoje życie. Bo to nie magia ani szczęście, tylko konsekwencja i świadomy wybór myśli. Co to oznacza w praktyce? Otóż oznacza to, że jeśli przez lata powtarzałaś sobie, że nie jesteś wystarczająco dobra, Twój mózg zbudował dla tego przekonania autostradę. Ale jeśli każdego dnia zaczniesz powtarzać sobie nowe twierdzenia takie jak jestem wartościowa, zasługuję, potrafię, to na początku będzie to tylko mała ścieżka. Po jednym dniu drobna wypustka, po kilku dniach już kilka połączeń, a po tygodniach i miesiącach ta ścieżka stanie się drogą, po której Twój mózg zacznie poruszać się automatycznie. Tak samo z wiarą w siebie, ze spokojem, z odwagą, z poczuciem własnej wartości czy z wyznaczaniem granic. To wszystko są szlaki w Twoim mózgu i każdy z nich możesz stworzyć od nowa. Naukowcy potwierdzają, że kiedy wprowadzasz do życia nowe myśli i nowe działania, stare połączenia Te oparte na lęku, wątpliwościach, poczuciu braku, stopniowo się osłabiają. To dlatego, kiedy zaczynasz ćwiczyć nowe nastawienie, pewnego dnia łapiesz się na tym, że reagujesz inaczej. Spokojniej, odważniej i z większą pewnością siebie. Nie dlatego, że stało się coś wyjątkowego, tylko dlatego, że twój mózg zbudował nową drogę, a stara przestała być potrzebna. Jak możesz wykorzystać tę wiedzę na co dzień? Po pierwsze, możesz świadomie wybrać, co chcesz w sobie wzmacniać. Jeśli chcesz mieć więcej spokoju, trenuj spokój. Jeśli chcesz poczuć własną wartość, to trenuj myśli, które ją budują. Jeśli chcesz zmienić swoją przyszłość, to zacznij zmieniać swoje myśli dzisiaj. Po drugie, często to sobie powtarzaj. Wystarczy kilka chwil dziennie. Afirmacje, wdzięczność, nowe zachowania, małe decyzje podejmowane konsekwentnie. To one tworzą nowe połączenia w Twoim mózgu. Po trzecie, bądź cierpliwa. Mózg potrzebuje czasu. Czasem kilku godzin, czasem dni, czasem tygodni. Ale to działa. Zawsze. Pamiętaj, Twoje życie nie jest zbiorem przypadków. Jest rezultatem myśli, które najczęściej powtarzasz. A skoro nauka pokazuje, że Twój mózg potrafi zapomnieć stare przekonania i stworzyć nowe, oznacza to, że w każdej chwili możesz rozpocząć proces swojej zmiany. Pomyśl teraz. Co nowego ma powstać w Twoim życiu? Jaką drogę chcesz, aby Twój mózg zbudował od nowa? To Ty decydujesz, a Twój mózg, Twoja świadomość i Twoja przyszłość podążą za Twoim wyborem. Kiedy pierwszy raz trafiłam na książkę, pomyślałam: no dobrze, zobaczymy, czy to całe pole rezonansu działa tak, jak autor obiecuje. I zaczęłam robić małe eksperymenty na samej sobie. Najpierw zmieniałam jedną myśl dziennie, a potem obserwowałam, co się wydarzy. I ku mojemu zaskoczeniu coś faktycznie zaczęło się zmieniać. Może nie od razu była to kolosalna zmiana, ale takie małe, drobne sygnały, które mówiły mi, że coś zaczyna rezonować inaczej. Zauważyłam, że kiedy jestem bardziej świadoma tego, co wysyłam, świat odpowiada mi trochę inaczej niż zazwyczaj. Ludzie robią się milsi, sytuacje układają się płynniej, a ja sama przestaję się spinać tam, gdzie wcześniej robiłam to automatycznie. I nagle okazuje się, że to, co noszę w środku, naprawdę ma znaczenie. Czasem większe niż to, co robię na zewnątrz. Dziś traktuję to trochę jak takie moje życiowe laboratorium. Codziennie sprawdzam, jak działa mój własny rezonans. Czasem efekt jest tak zabawny i zaskakujący, że sama się z tego śmieję.
I może właśnie o to chodzi. Nie o perfekcyjne wibracje czy ciągłą kontrolę, ale o to, żeby lepiej rozumieć siebie, swoje reakcje i to, co wnosisz do każdej sytuacji. A jeśli przy okazji możesz testować na sobie te mądre spostrzeżenia naukowców i dostawać od życia drobne potwierdzenia, że to działa, to dlaczego nie? W końcu lepszy rezonans zaczyna się od jednej świadomej myśli. A ty? Jaką jedną myśl wybierzesz dziś, żeby zobaczyć, jak zaczyna zmieniać się twoje życie? Podziel się w komentarzu swoimi refleksjami. I jeśli ten temat z tobą rezonuje, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi nagraniami, które mogą wspierać Cię w Twojej własnej drodze odbudowy.